Hej wszystkim, tu Maja, witajcie na kanale Z kopyta wjeżdżam. Dziś nagrywam dla Was vloga, ponieważ mnie i Gardeję czeka sesja zdjęciowa z fotografką. Często na moim Instagramie pytacie się mnie, skąd mam te wszystkie foty na Insta. Jeśli jeszcze mojego Instagrama nie znacie, to serdecznie Was na niego zapraszam. Maja Horses Official. No i powiem Wam, że moje zdjęcia są z przeróżnych źródeł. Część robią moi rodzice, mama, tata, też znajomi, ale też całkiem spora część z nich jest od fotografów. No i właśnie dzisiaj również czeka mnie taka sesja zdjęciowa z fotografką, więc powiem Wam, że nie mogę się doczekać. Pokażę Wam dzisiaj właśnie, jak to wszystko wygląda z mojej strony, to całe zarówno przygotowania do sesji, jak i sama sesja. <laughs> Dlatego mam nadzieję, że taki temat Was zainteresuje, no bo często o to pytacie, więc w sumie mogę to jak najbardziej Wam pokazać. Także jeśli jesteście zainteresowani, to serdecznie zapraszam do oglądania. O matko, matko. Buziaki od Tusi Pusi dzisiaj dostajecie. Moje piękności. Dobra kochani, ja już jestem w stajni, Gardejka jest właśnie w trakcie siodłania. Tutaj mamy torbę z rzeczami na przebranie i dojechała do nas właśnie fotografka, także zaraz zobaczycie, kto to. No i proszę bardzo, mamy tutaj Olę.
Cześć.
Jeszcze raz tutaj zapraszam na mojego Instagrama oraz na Instagrama Oli.
I mojego!
<laughs> I Nikolii.
I Nikoli.
Także wpadajcie i tam na pewno jeszcze będą efekty. O nie, jaka brudna szczotka. <laughs> Ale generalnie czyścimy właśnie dziubacha. Tu mamy już przygotowane rzeczy. Co, dziubek? Gardejka ma już na sobie tutaj czapraczek. <laughs> Tak, słoneczko. Ma ochraniacze. Teraz jeszcze założymy ogłowie. Tam się focą teraz Nikola z czarodziejem. Pod brzuskami. Kolejna miejscówka na focenie. Powiem Wam, że jesteśmy pierwszy raz na takiej drodze z Gardeją. Zobaczcie, to jest droga do naszej stajni. I myślałam, że będzie wow, wszystko jest straszne. A w sumie Gardejka ma w miarę wylane, więc spoko, ale też jest ciekawska, bo wiecie, ogląda sobie wszędzie, patrzy, więc uszy ma raczej do przodu, także jest potencjał tutaj w tym miejscu na naprawdę spoko fotki. <laughs> No i co, teraz czekamy, aż czarodziej z Nikolą skończą w tym miejscu. Gardejka już sobie coś zdążyła czapnąć do jedzenia, jakąś trawkę. I powiem Wam, że teraz Gardejka ma na sobie czapraczek z First Horse on the Moon, a ja mam na sobie jakąś koszulkę czarną z różami, nie wiem skąd, a bryczesy, które na mnie widzicie, są to moje ukochane bryczesy z Sainta. Także mamy taki piękny czerwony komplecik. Mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie na fotkach. O, chyba nasze kolej, idziemy.
Warto też dodać, że często na sesjach korzystamy z blendy, która służy do doświetlania. Tak jak tutaj widzicie zdjęcie z mojej sesji w Iskrze. Tutaj poza fotografką był również kamerzysta oraz właśnie blenda. Na sesji z Olą blendy nie mieliśmy, nie było to konieczne. Tutaj wszystko należy dopasować do potrzeb danej sesji. Okej, my już jesteśmy po pierwszej połowie zdjęć. Jak widzicie, właśnie się przebrałam i mam na sobie teraz pół polo z Silvera. Jest to najnowsza kolekcja Flamingo Pink. Taka śliczna różowiutka. A na bryczesy, proszę bardzo, są to bryczesy od Equesta, czarne, letnie. Aha, jeszcze mam rękawiczki z Roekla, <laughs> ze sklepu GNL, a gardejce, proszę bardzo, zdjęłam siodło, także teraz w troszeczkę innej wersji i idziemy szukać jakichś fajnych miejscówek na fotki. <laughs> One... O, Leila za mną jest, ale szuperanczko. <laughs> Leila! O matko, Leila, co masz? Leila też wam pomaga w fotkach. Kto to był takim grzecznym koniem? Chcesz? Dobry? Byłaś bardzo grzecznym koniem. No dobra, kochani, i teraz z tym jednym okiem pomalowanym, a drugim nie, i z tymi paniami się chciałam <laughs> z wami pożegnać oraz zaprosić na Instagramy Nikolii, Oli oraz mojego, tutaj wam się wyświetlają nazwy. No i koniecznie zobaczcie fotki, jakie Ola robi, bo naprawdę są dobre, są dobre, wam powiem.
Zapraszam.
Także też korzystajcie z sesji, tak samo zawody tutaj u nas na Pomorskim, w Pomorskim, jak najbardziej Ola cyka foteczki, także śmiało się do niej odzywajcie. No i co, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeśli taki filmik wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapek w górę i subskrypcji, a ja już się z wami żegnam, także trzymajcie się do następnego odcinka i cześć! <laughs>